Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku znów przychodzę do Was z book haulem. No jeśli człowiek tak siedzi na tej kwarantannie, przegląda te księgarnie internetowe, to jakoś tak te książki jakby same wpadają do koszyka, więc pokażę Wam dzisiaj 12 nowych książek. Wszystkie są równie fantastyczne i 5 z nich to jest Angielski Ogród, czyli ta piękna, cudowna seria od Świata Książki. Ale dobra, nie będę przedłużać, zaczynajmy. Pierwszą książką jest Opowieść o dwóch miastach Charlesa Dickensa. Ja tą książkę widziałam u Nikoli Dr. Book. Ja czytałam osobiście tego autora tylko opowieść wigilijną i stwierdziłam, że sięgnę po kolejne książki tego cudownego autora. Tutaj mamy dwa miasta, Paryż i Londyn w przededniu Wielkiej Rewolucji Francuskiej. I mamy tą historię przedstawioną jakby z trzech perspektyw, tak dobrze mówię, tak. Francuskiego arystokraty, jego córki i angielskiego prawnika. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj Charles Dickens wymyślił. Oczywiście ta książka jest wydana przepięknie. Po pierwsze jest to twarda oprawa, obwoluta, a w środku prezentuje się tak pod obwolutą. Ta faktura jest taka, taka ładna. W środku, jak widzicie, te literki nie są małe, więc myślę, że będzie się czytało w porządku. Mam nadzieję, że polubię się z tym stylem Dickensa, w sensie myślę, że to będzie taki styl dość jakby wymagający bardziej niż opowieść wigilijna. Nie wiem, tak mi się wydaje. Jeśli czytaliście, to możecie mi dać znać, czy rzeczywiście tak jest, jak myślę. Jeśli nie, to dajcie mi koniecznie znać. Kolejną książką, która urzekła mnie swoją okładką, jest Wzgórze Błękitnego Snu Igora Newerly'ego. No przyznajcie szczerze, że ten piękny wilk jest piękny i to niebieskie oko i ogólnie te kolory niebieski, biały, granatowy, no to jest coś pięknego, prawda? Bohaterem tej opowieści jest dwudziestokilkuletni Bronisław Najdarowski, który był członkiem lewicowej partii Proletariat i on chciał zabić rosyjskiego cara. Tutaj autor przedstawia losy Polaków na Syberii. Mówi tutaj o miłości, o przyjaźni, o zdradzie. Jest to wszystko przedstawione na tle takiej pięknej, dzikiej przyrody. Jestem niesamowicie ciekawa tej książki. Mam nadzieję, że w końcu kiedyś się do niej zabiorę. Tutaj te literki nie są jakoś specjalnie duże, ale też małe nie są, więc myślę, że będzie mi się dobrze czytać. Kolejną książką jest Oblubienica Morza. Mamy tutaj cztery różne osoby, ale jedną miłość do ojczyzny i miłość ponad podziałami. Tutaj mamy Sarę, która jest wypędzona z Rosji z powodu swojego żydowskiego pochodzenia. I ona próbuje ułożyć sobie nowe życie w Palestynie. Pracując jako pielęgniarka, poznaje lekarza Józefa.
Amer mieszka w obozie dla uchodźców w Libanie. Udaje mu się wyjechać do USA, gdzie rozpoczyna nowe życie jako naukowiec. Wciąż jednak ścigają go echa przeszłości. Rebeka, 18-letnia Żydówka, sprzeciwia się złemu traktowaniu arabskich społeczności przez jej rodaków. Zrywa ze swoim despotycznym narzeczonym, nie spodziewa się jednak, jak straszne mogą być tego konsekwencje. Ja słyszałam różne opinie na temat tej książki, niemniej jednak mam nadzieję, że ta książka mnie przypadnie do gustu. Kolejną książką jest Kariera Nikosia Dyzmy Tadeusza Dołęgi-Mostowicza. Myślę, że każdy zna film z główną rolą Cezarego Pazury. Ten film dla mnie jest naprawdę bardzo dobrym filmem. Uwielbiam Nikosia Dyzmę. Stwierdziłam, że chyba warto przeczytać książkę i zobaczyć, jak bardzo na przykład film różni się od książki. Tam w filmie Nikoś był grabarzem, natomiast tutaj jest fordancerem. Jest takim człowiekiem, który zostaje wynajęty do zabawiania ludzi na przyjęciach. No jestem bardzo ciekawa, jak bardzo właśnie film różni się od książki. Mam nadzieję, że kiedyś będę miała okazję ją przeczytać, bo mam mnóstwo książek do przeczytania. Ja kupuję nowe, także... A nawet nie pytajcie. A jeśli chodzi o to, jak jest wydana, jak jest napisana, no to myślę, że jest bardzo przejrzyście i będzie mi się to bardzo dobrze czytać. Kolejnymi trzema książkami jest seria Ani z Zielonego Wzgórza, wydawnictwo Bellona. Tutaj oczywiście mam 3 książki z 8. Czwarty tom, czyli Ania z Szumiących Topoli, do mnie idzie. Niemniej jednak to wydanie już jest bardzo, bardzo ciężko dostępne na rynku. To tam sporadycznie pojawiają się w ogóle egzemplarze tych książek. Ostatnio była dostępna cała seria na Allegro, stać mi było tylko na 3. Więc tym sposobem mam Anię z Zielonego Wzgórza, Anię z Avonlea i Anię na uniwersytecie. Ja pokochałam Anię z Zielonego Wzgórza ponownie, tak jak kiedyś mówiłam, w podstawówce się nie polubiłyśmy, ale stwierdziłam, że warto jakoś poznać jeszcze raz Anię Shirley. Zakochałam się totalnie, przepadłam, więc mam nadzieję, że uda mi się znaleźć całą serię Ani właśnie w tym przepięknym wydaniu. Kolejne 5 książek to jest ta cudowna seria Angielski Ogród z wydawnictwa Świata Książki. Z tymi 5 książkami, które za chwileczkę pokażę, mam już ich 9. Brakuje mi tylko Żon i Córek oraz Perswazji. Wszystkie te książki, które Wam pokażę, są w twardej oprawie, także jestem z siebie dumna, że je znalazłam. Pierwsza książka jest to rozważna i romantyczna Jane Austen. Mamy tutaj dwie kobiety, Mariannę oraz Eleonorę. Są to dwie córki, które bardzo chcą wyjść za mąż. Marianna jest impulsywna, uczuciowa, marzy o mężczyźnie szarmanckim, wrażliwym, lubiącym te same lektury co ona. Natomiast Eleonora jest łagodna i rozważna, odda serce jedynie człowiekowi spokojnemu i odpowiedzialnemu. Niestety świat, którym rządzą pozycja społeczna i pieniądze, może boleśnie rozczarować te pełne uroku, ufne kobiety. Mam nadzieję, że z tą książką jakoś szybciej się polubię niż z Dumą i Uprzedzeniem, gdzie dopiero Po setnej stronie jakoś weszłam w styl Jane Austen. Mam nadzieję, że tu będzie zdecydowanie łatwiej. Kolejną książką również Jane Austen jest Emma. Jest to opowieść o Emmie, która mieszka z ojcem na angielskiej prowincji. Chociaż sama nie zamierza wyjść za mąż, próbuje swoich sił jako swatka. Są bardzo dobre opinie o tej książce. Wiem, że ma wyjść ekranizacja, jak już nie wyszła, chyba wyszła pod koniec lutego albo marca. Oczywiście ja najpierw przeczytam książkę, a później zobaczymy, co i jak z ekranizacją. Kolejną książką są Dziwne losy Jane Eyre Charlotte Bronte. No powiem szczerze, że jeszcze nie spotkałam się ze złą opinią na temat tej książki. Mam nadzieję, że ta książka i mnie przypadnie do gustu. Na to właśnie liczę. To będzie moje pierwsze spotkanie z Bronte. Zobaczymy, mam nadzieję, że owocne. Tutaj mamy historię osieroconej dziewczyny podejmującej pracę nauczycielki w posiadłości Edwarda Fairfaxa Rochestera. Zostaje jego narzeczoną, ale Rochester ukrywa przed światem ponury sekret. Charlotte Bronte opowiada o wielkim uczuciu, które połączyło ludzi z różnych, tak odległych od siebie sfer. No co, mam nadzieję, że będzie ok. I dwie ostatnie książki, czyli Wichrowe Wzgórza Emily Bronte oraz Północ i Południe Elizabeth Gaskell. Myślę, że tej książki Wam przedstawiać nie muszę. W ogóle ten tytuł jest wspominany w wielu dziełach literatury. No, czas się w końcu z tym zapoznać. Chociaż są bardzo różne opinie. Nie wiem, może znam dwie osoby, którym ta książka się podobała, inni są rozczarowani. No zobaczymy. Tutaj mamy małego chłopca osieroconego, który trafia do domu Earnshawów. Wychowując się w tej zamożnej rodzinie, obdarza odwzajemnioną miłością Katarzynę, córkę swoich przybranych rodziców. Prześladowany przez przyszłego dziedzica Hindleya poznaje też smak nienawiści. Gdy przekonuje się, że konwenanse mogą pokonać nawet najsilniejszą miłość, znika na 3 lata, aby powrócić jako dysponujący fortuną niewiadomego pochodzenia, demoniczny i bezwzględny mściciel. Mam nadzieję, że będzie mi się to dobrze czytać. To po pierwsze. Ja z klasykami mam o tyle problem, że nieraz po prostu ciężko mi się wbić w ten język i na początku się męczę, ale mam nadzieję, że tu będzie ok, że mi się spodoba, jak nie, no to trudno. A Północ i Południe opowiada o małżeństwie, o niezwykłej parze z Anglii, czyli o Margaret i Johnie. W zadymionym mieście młoda kobieta odkrywa świat, o jakim nie miała pojęcia, czyli pełen biedy, chorób i nieustannego wiązania końca z końcem. Tak właśnie wygląda życie pracującej dla Thorntona rodziny Higginsów, z którą Margaret się zaprzyjaźnia. Gdy w fabryce wybucha strajk, Margaret nie ma wątpliwości, po czyjej stanąć stronie. Ale w dramatycznej sytuacji to właśnie Thornton będzie potrzebował jej pomocy. Poruszająca powieść społeczno-obyczajowa, przypominająca klimatem naszą ziemię obiecaną.
No, brzmi interesująco i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Więc to tyle, <laughs> jeśli chodzi o te moje 12 nowych książek. Dajcie znać, czy Wy też skusiliście się na te wszystkie promocje, na te cudowne książki, które aż się proszą o kupienie na tych księgarniach internetowych. Dajcie znać właśnie, jakie tytuły kupiliście i też możecie mi napisać, czy któryś z tych tytułów czytaliście, które polecacie, które nie. Wszystko będę czytać. Bardzo dziękuję, że oglądaliście. Cześć!